Witamy Was w kolejnym odcinku Go West. Taka ważna kwestia, którą chcę poruszyć, to jest karmienie koni. Karmienie koni z ręki. Przyjeżdżają dziewczynki, chłopcy, dzieci i każdy przywozi marchewki, jabłuszka, suchy chleb i każdy marzy o tym, żeby dać to koniowi, bo tego konika kocha, bo myśli, że jak mu da to jabłuszko, to ten koń go też będzie kochał. Nie ma nic bardziej mylnego. Po pierwsze, jest to bardzo szkodliwe, jeśli chodzi o wychowanie konia. Konie karmione z ręki, teraz są takie dwie wersje, dlaczego nie karmimy konia z ręki. Bo jak już koniecznie chcę dać temu swojemu kochanemu konikowi jabłuszko, to wrzucam mu do żłobu, jak go nie ma, jak jest na wybiegu albo na jeździe i on sobie przychodzi i to jabłko zjada. Nie wie, że dostał to od ciebie. Po pierwsze, to jabłko nic mu tam nie daje za bardzo, oprócz tego, że się ślini. Wielkiej korzyści z tego nie ma, natomiast uczy się kupę złego. Na przykład nauczy się żebrać. Zaczyna się od tego, że dzisiaj dostał jabłko, jutro nie dostał. Dzisiaj y, przychodzi jakiś tam jeździec, który nie ma nic do zakarmienia, koń go zaczyna nosem terpać, jeździec się wystraszy, ten, jeździec, ten jeździec się wystraszy, zaczyna uciekać, bo coś jest nie tak, dostaje przy, wychodzi, przy wyjściu z boksu kopa i tak się konie uczą. Po drugie, agresywności. Po drugie, dasz jednemu koniowi, drugi go już nie lubi koń. Czyli te konie uczą się gryźć, kopać, agresywności przez to właśnie, że są karmione z ręki. A teraz naukowe opracowanie, jak to wygląda. Konie w naturze, w, na padoku yy, mają bardzo silną hierarchię. Tam jest koń pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, aż do tego najsłabszego. Jeśli ten najsłabszy, załóżmy, znajdzie gdzieś kawałek fajnej trawy, lucerki, tego, on w jakiś sposób głosi reszcie stada, że tu jest coś fajnego do jedzenia. Przychodzą te w hierarchii wyżej, wykopują go z tego miejsca, najadają się, a ten, który to znalazł, nie dostaje tego. On dopiero na końcu może podejść, jak przyjdzie jego miejsce. Czyli oddając koniowi jabłko, stawiamy się w hierarchii jako drudzy. Czyli on jest w hierarchii przed nami, a powinno być odwrotnie. Wchodzisz do boksu czy do stanowiska i w hierarchii jesteś pierwszy. Ty decydujesz, ty, że tak powiem, wychowujesz konia i decydujesz, co się teraz ma dziać. Konie z reguły mają bardzo dużo czasu dla samego siebie, ale w momencie, kiedy wchodzi człowiek, koń ma być podwładny. On ma ci teraz służyć. Dlatego karmienie. To się, to by do, na ten temat można godzinami opowiadać, bo to widać na pastwisku właśnie, jak jeden koń pachnie jabłkiem, drugi nie, to z reguły dostaje od innych koni lanie. Mieliśmy konia, który był bardzo dopieszczany i marchewka codziennie kilogram. To był Arab, który powinien być mocny w tym stadzie. On zawsze stał daleko z boku, konie go nie lubiły z powodu tego zapachu.
Także nawet w zastępie potem trudno ustawić takiego konia pachnącego czy jakiegoś innego, bo każdy by mu tam chciał, że tak powiem, wlać za to, że, że jest dopieszczany, że jest dokarmiany. No to tyle na temat. Także wszyscy ci, którzy chcą koniecznie konikowi coś dać, to można przynieść marchewkę, można przynieść jabłuszko czy suchy chleb. To wszystko w małych ilościach nie jest szkodliwe, ale jak już to wszystkie. Jeśli rozdajemy jabłka, dajmy każdemu. Konie przychodzą wieczorem do swoich stanowisk, do swoich boksów, wszystkie mają już nasyp. My nawet nie karmimy koni, jak są w stajni. No chyba że to jest konieczność. Najczęściej są konie zakarmione i dopiero wpuszczamy i wszystkie w jednym momencie zaczynają jeść. I wszystkie jedzą to jabłko twoje, tą marchewkę. Natomiast kiedyś, jak ja zaczynałem jeździectwo, to marchewka to był taki obowiązek na wiosnę i na jesień. Się wiadrami dawało, wiadro na konia, żeby ten koń witamin dostał, żeby był. Dzisiaj się okazuje, że marchew wcale nie jest pożyteczna, dlatego dla konia, ponieważ powoduje rozstrój żołądka, co jest u konia bardzo niepożądane. Tam jedna marchewka krzywdy nie zrobi, jak ja to mówię, czy jedno. Bardzo często widzimy, że zawodnicy karmią swoje konie z ręki, ale to jest wtedy jeden zawodnik, jeden koń, ten koń nie jest psuty, on jest karmiony tylko przez jedną osobę. I bardzo często ten cukier, który podaje zawodnik, jest po to, żeby koń się ślinił. Dlatego, że koń w dresażu czy w skokach, kiedy jest taki bardzo spięty, bardzo zdenerwowany, bardzo często ma suche gardło i ciężko go tu wyginać, dlatego daje się cukier, który powoduje ślinienie. I to jest jedyny powód, dla którego dajemy koniowi coś do y, słodkiego, czy kostkę cukru, czy jabłko, żeby się ślinił, żeby był przepuszczalny w szyi. Natomiast konie, do, które dostają od siebie jedzenia, przejmują nad tobą kontrolę, bo się stawiasz w hierarchii jako drugi. To niekoniecznie to, co nam się wydaje jest dobre, tak naprawdę jest dobre. To nie znaczy, że nie, nie nosimy. Nosimy chlebek, nosimy jabłka i marchewki, ale właściciel stajni robi to sam, sam karmi wszystkim równo. Zapraszam do następnych odcinków. Myślę, że coś z tego skorzystacie.